Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wiatr dobry, ciepły, miły, stworzony przez Boga. Owionie cię, nasyci, napoi dżdżem jeszcze, który przyniesie z nad łąki, bo może u ciebie w mieście nie ma tyle traw i kwiatów. I oddech taki świeży, powietrze, które przychodzi prosto z nieba dla ciebie. Rozgrze- rozżarzone węgle ciśnięto ci pod nogi. I co masz z nimi zrobić? Idziesz sobie, hartujesz stopę. No i co możesz jeszcze zrobić? Dziękujesz Bogu, że On tak naprawdę cię przez to wszystko przenosi. Wtulasz się w Jego serce mięciutkie. W sumie już nie czujesz różnicy. To jest dobre. To jest najlepsze, co może być. Martwisz się tylko troszkę o tych, co nic z tego nie rozumieją. Zamiast tak samo przylgnąć do miłości najcieplejszej, serdecznej naszego Pana, który oddał za nas życie, bo nie miał innego wyjścia, bo to jest miłość. Ach, bardzo się cieszymy. To znaczy my, dzieci Boże, z tego, że Panie, Ty Boże nasz, oddałeś za nas życie. Drzewa już co prawda takie troszkę się wydają suche. Niedługo będzie zima, ale to tutaj, kochani, za tymi konarami drzew ukrywa się właśnie świątynia naszego ukochanego Pana Boga. I teraz cytat z Biblii. Przeczytam wam. Bo w ogniu doświadcza się złoto, a ludzi miłych Bogu w piecu utrapienia. Bądź mu wierny, a on zajmie się tobą. Prostuj swe drogi. Jemu zaufaj. Alleluja. Dziękujemy, nasz ukochany Panie Boże. Z Tobą to wszystko zawsze ma sens. Nawet jak się coś dzieje trudnego. Zawsze przychodzisz i ratujesz nasze życie. Ty po to dajesz te wszystkie trudności, żebyśmy żyli, żebyśmy byli spokojni, szczęśliwi, żebyśmy nauczyli się żyć tylko Tobą i Tobą oddychać. Alleluja, alleluja, alleluja. W Tobie, nasz Panie Boże, nasza cała życiowa siła. Hej!